Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Sosak i zapraszam do oglądania. Yy, właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy grali Wolnym Miastem Gdańsk. Tak, yy, więc yy, wojsko mamy cały budżet zainwestowany, więc tak, na pewno sobie rozwiążemy wojsko. Yy, rozdamy sobie punkty technologii. Yy, a dzisiaj sobie pójdziemy tak w ślady tu, no. Pójdziemy właśnie tutaj tak samo, jak nam zasugerował właśnie tutaj mój moderator, czyli Kaczka, czyli ten, widzowie, po pięć i jak nam coś zostanie, to sobie dajemy w to, co chcemy. Więc dajmy sobie w badania tutaj, o na przykład. Dajmy sobie podatki wyższe, towary niech będą git i zainwestujmy tak, widzowie, czterdzieści procent w ekonomię, bo to w przyszłości nam pomoże bardzo. I od razu zniewagę od Luksemburgu. Z racji, że jesteśmy tak naprawdę wasalem mm, Polski, to mało możemy zrobić. Mm, będę rekrutował wojska i będę chciał zaatakować tutaj właśnie y, Litwę. Mm, myślę, że y, raczej się uda. Będziemy potrzebować około mm, właśnie tutaj. Tak, no myślę, że widzowie około dziesięć tysięcy wojsk to jest y, dużą liczbą. No i dwa tysiące sześćset to już jest dużo, widzowie. Yy, my mamy twierdzę na poziomie mm, pierwszym. Wieżę, port, wybudujmy sobie farmę. Warsztat na pewno też, widzowie. Farmę ulepszajmy. Nie wiem, czy biblioteka się opłaca budować. Biblioteka znaczy się. No, mhm. Ale dobra, na razie rozwinęliśmy państwo. Nie trzeba nawet asymilizować, ale dobra. Dajmy, żeby się asymilizowało. Wiem, dałem to niepotrzebnie trochę. A ja bym już chciał zaatakować jakieś państwo, widzowie, aby odcinek nie był nudny. Oczywiście przypominam, abyście strzelili suba z dzwonkiem oraz zostawili łapkę w górę, ponieważ was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga, a w każdej chwili możecie zmienić swoje zdanie. E, widzowie, e, właśnie mówiłem tutaj, e, że jak ktoś nas zaatakuje właśnie z Bałtyckiego Morza, to tak naprawdę my nie mamy szans. A jak tam idzie rozwój y, w inwestycje? Inwestujemy, jakbyśmy zniżyli. No mamy tam lekki przychód. Dajmy tak w połowę, inwestujmy. Mamy jedną z najgorszych chyba ekonomii, a Luksemburg ma No, gorszą od nas, widzowie. I po... O, teraz mamy ekonomię na poziomie trzech tysięcy. Więc tak naprawdę jesteśmy na tym samym poziomie, co właśnie Luksemburg. Od Polski możemy tak naprawdę z wasalizacji zarządzać, tak szczerze, widzowie. Chyba aby nas uwolnili. No. Mm, więc tak. Na pewno też musimy Polsce, widzowie, chyba płacić, jak się jest ich wasalem. Więc to też lekka lipa. Uwolnij wasala. Wolne Miasto Gdańsk. Nie no, widzowie. Deklarację niepodległości możemy Polsce. I zgodzą się? O kurcze, widzowie. Jesteśmy w stanie wojny z Polską. No to widzowie, na pewno sobie wzywamy tak od razu dwa kraje. No bo na pewno nam pomogą. To weźmy, we, wezwijmy sobie trzecią Rzeszę oraz Związek Radziecki. Jesteśmy już dłużej wasalem. Dobrze. Najpierw weźmy rozmowy pokojowe, bo to by się nam przydało, a nawet jeśli nie, to ja sobie już tutaj zrekrutuję y, wojska. Dobra, zgodzili się widzowie, więc y, to jest dla nas bardzo dobry znak. Od razu sobie y, wezmę właśnie pożyczkę. O kurde, widzowie, my możemy bardzo małe pożyczki brać. Ale dobra, myślę, że tutaj nasz Z S R R oraz Trzecia Rzesza nam pomogą. I widzowie, bardzo pięknie nam idą yy, przeprowadzone ataki. O, i zdobyliśmy prowincję tak naprawdę. Chyba, widzowie. Oj, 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 widzowie. Nie, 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 nie. Oj, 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 widzowie. Widzowie, ja muszę ciągle odrzucać, bo może właśnie Trzecia Rzesza nam mm, pomoże. Mają naszą prowincję jakby, więc fajnie by było. I od razu będę odrzucał. O! I o, odlubimy się jeszcze z Trzecią Rzeszą. To jest dla nas bardzo dobry znak. Na pewno widzowie nam oddadzą prowincję, no muszą.
No. Odrzuć. Widzowie, ciągle trzeba to odrzucać, ale widzę, że Polska odzyskuje te prowincje. O, i widzowie, odzyskaliśmy niepodległość. No, teraz mogę wziąć. Oj, pięknie, widzowie. No i w Polsce został tylko Przemyśl. Więc Polska jest na tym samym, na gorszym jeszcze poziomie ekonomii niż my. A tutaj Trzecia Rzesza oraz Związek Radziecki sobie zagarnęli prowincję. No. Więc tak naprawdę, widzowie, teraz Polska nie ma tak naprawdę do nas podjazdu. Już nie jesteśmy ich wasalem, tak? No i pięknie, widzowie. Tutaj y, zarabiamy właśnie sobie z in naszych inwestycji. Ja tak będę ograniczał te prowincje, tak siedemdziesiąt dajmy procent. Bo to będzie dla nas, widzowie, bardzo opłacalne. I taką Litwę podbić, widzowie, byłoby naprawdę fajnie. Wow, wow, wow. Wielka Brytania zaatakowała z Francją Związek Radziecki. Więc na to też popatrzmy. Nasza cywilizacja przeżywa złotą erę nauki. Tutaj mamy małą populację, widzowie. Ile my tutaj mamy? Mamy tylko tak... Chwila. czterdzieści trzy tysiące osób. Ale widzimy tutaj, że Związek Radziecki rozprawia się właśnie z tutaj Francuzami. Chyba że tutaj Francja ma prowincję. Tuwińska Republika Ludowa. To ja tego nawet nie wiedziałem, widzowie, że to istnieje na tym scenariuszu. Yy, więc tak, widzowie, już tutaj jestem, bo mnie yy, przed chwilą właśnie wywaliło z Age of History. No. Yy, więc tak. Yy, tutaj by się przydało przeprowadzić atak na Litwę. Tylko ile my tutaj wojsk możemy zrekrutować? tysiąc dwieście. No nie, niezbyt dużo, widzowie. Chyba żebyśmy wzięli Łotwę do pomocy. Ale byśmy byli wtedy na minusie, a jakbyśmy... Ja bym wziął... Kurde, widzowie. My tak naprawdę możemy dwieście dziewięćdziesiąt wojsk, jeśli nie chcemy być na minusie. Chociaż inwestycje bardzo ładnie nam idą. I jakbyśmy zmniejszyli... Dobra, widzowie. Ja liczę na to, że tutaj y, Łotwa się zgodzi zaatakować z nami Litwę. Stwórz kolonizację przeciwko Litwa. To Litwa wypowiedz wojnę Łotwie. Pięknie.
I to jest, widzowie, nasza okazja na zdobycie prowincji. Kolejna, widzowie, prowincja. Widzowie, mamy to. Widzowie, mamy. Mamy trzy prowincje. Widzowie, bardzo ładnie. Yy, mimo że tak naprawdę podbiliśmy małą część Litwy, bo zaledwie dwie prowincje, to Łotwa podbiła też tylko dwie, więc mm, tak naprawdę będzie za jakiś czas można było podbić Litwę już do końca. Bo Litwa tak szczerze chyba ma teraz mniejszą ekonomię niż my. Dokładnie, widzowie. My tutaj w ekonomię mamy zainwestowane prawie pięćset y, złota na atak. Teraz trzeba wyjść, widzowie, tylko na plus, żeby nie było tutaj zaraz jakiegoś buntu. Widzimy, że tutaj Związkowi Radzieckiemu zostało tylko sto jeden prowincji. I widzowie, powoli odzyskujemy ten hajs. Aha, widzowie, no to ładnie. O, tutaj ładnie Litwa, widzę, że została podbita przez Łotwę. Widzowie, wychodzimy po raz kolejny na plus i tutaj rząd. Aha, bo my mamy demokrację. A jak nasze relacje z Francuzami, a z Wielką Brytanią? E, to git na razie, widzowie. Ile kosztuje? Oj, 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 kolonizacja to tutaj akurat się opłacałoby zainwestować w minusowe koszty kolonizacji albo w wojsko. Zorganizujmy tutaj, widzowie, jakiś festiwal. A tutaj mają farmy nawet rozbudowane. Ale opłaca się porty budować, bo z tego jest duży zarobek, widzowie, ja to wiem. Znowu, widzowie, trzeba asymilizować. Widzowie, mamy już ponad pięćsetną turę. A Wolne Miasto Gdańsk ma dopiero trzy prowincje.
Jak tam Polska? No idzie im jakoś. Aha. No tutaj potężne wojny widzę. Żeby się przydało jakieś państwo zaatakować, no chociaż Łotwę. A może z Rzeszą zaatakować Łotwę? Bo oni wcale aż tak nie lubią tej Łotwy. O, witamy w nowej erze, era ryzyka. No, więc sobie w końcu zainwestuję, widzowie, w port. Bo tutaj mamy mm, ponad dwa procent z wpływów z produkcji. A jak tam nasz, y, nasze inwestycje? Widzowie, mamy już ponad tysiąc y, przychodu z właśnie inwestycji. Tutaj już mamy port, tutaj też. Ja zbuduję, widzowie, wieżę tak po prostu, żeby widzieć te wojska. Że widzowie, zaraz sobie zaatakujemy tutaj Łotwę. No. Oj, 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 oj. Widzowie, i Łotwie została jedna prowincja. Aha, widzowie, ja, ja myślałem, że będę miał okazję. A jednak nie miałem tej okazji, ale jakby wykorzystać na Estonię te wojska. Ja mam, widzowie, pomysł. Tutaj bunt w Związku Radzieckim. Aha, i Belgia zaatakowała Trzecią Rzeszę. Więc widzowie, tak. Ja mam pomysł. Handel, wypowiedz wojnę Estonii. Pięknie, widzowie. I teraz, widzowie, muszę ja to wykorzystać. Mam nadzieję, że nas nie przejmą przez to. Ile im zostało prowincji? Jedna? Tak. Widzowie, mamy to. Rozwiąż armię. Widzowie, bardzo pięknie. Mamy już e, Wolne Miasto Gdańsk ma już pięć prowincji. I wcale nie mamy aż takiej złej ekonomii.
Na przykład takie Druga Republika Hiszpanii, ile ma ekonomii? dwadzieścia tysięcy. A to jesteśmy jakoś na pięćdziesiątym miejscu. Bardzo ładnie. Mm, już tutaj się miasto, Wolne Miasto Gdańsk rozrosło. Tylko teraz jakie państwo by widzowie, o, jakby pozyskać dostęp od Czechosłowacji, od trzeciej Rzeszy i zaatakować Węgry z Austrią. Widzowie, my tak mamy te prowincje tak porozdzielane, więc taka lekka lipa. I dajmy sobie w utrzymanie wojska, widzowie, mniejsze. Aha, ale że widzowie Trzecia Rzesza traci tyle prowincji? O, i sobie zasymilizujmy tutaj prowincję. Wow, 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 in-, Indie Brytyjskie tutaj przejęły i tak naprawdę Trzeciej Rzeszy zostały tylko trzy prowincje, widzowie. Więc ja bym to, widzowie, wykorzystał. Aha, oni wzięli tutaj pokój też z Włochami. Widzę, co tutaj się podziało na tym świecie. Ej, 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 chłopaki, my was lubimy. Mogę nawet poprawić z wami relacje. No, yy, więc tak, widzowie. Yy, tutaj sobie jeszcze zasymilizuję. No i co? Może jeszcze jakieś byśmy państwo zaatakowali. Widzowie, mam pomysł. Yy, tutaj yy, wyślę sobie na przykład wojska przez morze i tutaj bym zażądał od, yy, w sensie zaproponował, aby Wielka Brytania dała nam dostęp i bym zdobył kolejne prowincje tutaj yy, Rzeszy. Tylko bym musiał mieć właśnie tutaj, czy nam mm, poprosić o dostęp wojskowy. Kurde, widzowie. A jakbyśmy dostęp wojskowy chcieli za powiedzmy osiemset złota? Kurczę, widzowie. To taka lekka lipa, tak szczerze, poproszę o dostęp. Handel złoto. Daje im, widzowie, dla nas bardzo dużo złota za dostęp. I dalej się nie zgodzili, ale to poprawiliśmy sobie re-, re-, relacje z rebeliantami.
Ale z takim Związkiem Radzieckim się lubimy. Ale sojuszu nie chcą przez to, że są troszeczkę silniejsi. Widzowie, ja muszę mieć od nich ten dostęp. Bo zacznę wspierać buntowników, których nie macie. A na przykład u was są buntownicy? Na przykład tu. Dajmy im tak dwa pięćset dajmy Łotwianinom. Może odbiją coś. Widzowie, wiem, że to może nie być dla nas opłacalne, ale okej. To nasze inwestycje ponad tysiąc siedemset mamy już zarobku z tego. Właśnie z inwestycji. No więc co, widzowie? Yy, w dzisiejszym odcinku podsumowując, podbi-, yy, podbiliśmy na pewno tak. Wolne Miasto Gdańsk. Yy, widzowie, yy, podbiliśmy tak, yy, Litwę. Na pewno też straciliśmy prowincję oczywiście od Polski. Yy, no i tutaj zdobyliśmy również, yy, prowincję Estonii. Więc tak, dziękuję wszystkim za ten wspaniały odcinek. Yy, a, i jakby ktoś chciał, to zapraszam na naszego Discorda. Linki macie w opisie, to jeszcze powiem tak szybciutko pod koniec. Pierwszy link to jest, y, link do serwera y, mojego głównego, na którym o odcinkach będę i-, informował ja, BackBobby albo mój kolejny moderator, właśnie Kaczka. BackBobby to też moderator, widzowie. Jak wam nie przyjdzie powiadomienie z YouTube'a, oni was poinformują. Y, drugi serwer to jest, y, serwer R F S M P, czyli, y, sama nazwa wskazuje, tam będziemy grali właśnie z widzami na R F S M P. I trzeci to jest serwer do pisania ze mną. Właśnie jakby ktoś chciał popisać. Na R F-ie też można, ale zapraszam. Jak ktoś, jak ktoś nie chce grać, a chce właśnie na przykład ze mną popisać, to zapraszam do trzeciego linku. Y, od razu mówię, że jeszcze możliwe, że będzie, y, druga część właśnie Wolnego Miasta Gdańsk. A Wam dziękuję za ten wspaniały odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie, do kolejnego i cześć!